Kosinowo, cicha i spokojna wieś niedaleko Trzebnicy. To tu w piątek, 5 maja, widziany był 27-letni Michał Matkowski. Od miesiąca jeden z najbardziej poszukiwanych przestępców na Dolnym Śląsku.
Boimy się. No. Tak jak z mężem to ja wyjdę, ale sama to nie wyjdę.
Jak ja wracam o drugiej w nocy z pracy, się boję wejść do domu, naprawdę. Wiem, bo może akurat tutaj za rogiem stać, no wchodzę, rozglądam się, no i wchodzę szybko do domu i się zamykam, no bo to jednak jest strach, bo po prostu zrobił panikę między ludźmi.
Z relacji mieszkańców wynika, że mężczyzna ukrywa się w okolicznych pustostanach i lasach.
Siedziałam tu na ławce przed budynkiem i szedł jakiś młody człowiek. Dzień dobry mi mówił. Nie znam go, bo to wiesz, tutaj mamy teraz tych sąsiadów nowych. Zapukał do tych sąsiadów, tak ostro do drzwi zapukał, chyba ze 3 razy tak zapukał, nikt mu nie otwierał. Zebrał się i poszedł z powrotem na pałac. Ale kto to był, to ja nie wiem. Był w kapturze, godzina to była 13 w południe i w kapturze. A ja jeszcze nie wiedziałam nawet, bo tak by człowiek może uwagę zwrócił, nie?
Do tego pana, co mamy takie zdjęcia, to jest...
Siedział tu na przystanku. Widziałam go przez okno w kuchni.
Jak on wyglądał? Tak jak na zdjęciu?
Tata miał taką czarną kurtkę i białe paski. Tak.
Zadzwoniła pani na policję, czy...
Była policja, ale nie znaleźli.
Antyterroryści przeszukali wszystkie mieszkania oraz domy. Przeczesano okoliczne pola i lasy.
Ja przychodzę jeszcze do domu nie weszłam, a tutaj mimo co siedzi, że antyterroryści weszli do domu tutaj, trzepali wszystko.
W tapczanach, w szafach, wszędzie, wszędzie, wszędzie.
No. W łazience. Wie pan co, no nikt nie jest, no na pewno nie byli przestępcy, niby przestępcy, prawda, nie, gdzieś nie przechodzą, no nie.
No szukali go, po prostu go szukali. Że ktoś czy nie przechowuje go gdzieś.
No dokładnie, dokładnie.
Nawet mówię, tapczany podnosili, szafy otwierali, wszystko.
Michał Matkowski podejrzany jest o podwójne usiłowanie zabójstwa przy użyciu noża i rozbój. W marcu zaatakował młotkiem starszą kobietę, potem ją dusił i okradł. Przeżyła, ale w złym stanie trafiła do szpitala. Później zaatakował ponownie.
Dwóch mężczyzn, którzy doznali obrażenia na skutek właśnie zaatakowania nożem, trafiło do szpitala. Te obrażenia były na tyle poważne, zagrażające życiu, że obaj musieli przejść w szpitalu zabiegi operacyjne.
Mężczyzna może być uzbrojony. Każdy, kto posiada jakiekolwiek informacje w jego sprawie, proszony jest o kontakt z policją. Mateusz Czmiel, Echo24.
Teraz taki hamujecie.